Co?
Ho, ho, ho! sto lat!
Wow.
Wow.
Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Beauty. Dzisiaj mam cudownego gościa, Gabriela Inchidris.
Cześć, jestem Gabriela i jestem z TikToka.
<laughs> Właśnie stamtąd możecie ją znać, albo z Instagrama ewentualnie. My się poznałyśmy na Nexie.
Na Nyxie, na Makeup Influencer Academy. Agnieszka obudziła mnie o szóstej trzydzieści.
Wow.
Otwieram oczy, patrzę. Agnieszka Grzelak, mówię.
Czy to mój sobowtór?
Czy to mój sobowtór? Myślałam, że dalej śpię. Ale wstałam, otrzepałam się.
I okazało się, że to była prawda. Więc y, tak, jak gdyby ja tak by...
No, siładawa, dej!
Złapałam taki vibe, że stwierdziłam, że zaproszę ją na bitwę kalendarzy adwentowych. Bo to jest hit, słuchajcie, będzie Sephora versus Douglas. Kalendarze, które mają podobną cenę, bo twój kosztował sto pięćdziesiąt złotych, a mój sto osiemdziesiąt.
Uuu.
No to jest porównanie bieda kalendarza, nie? Tej tańszej wersji. <laughs> Więc...
Ja też pracowałam trzy lata w Douglasie, więc ja pamiętam wszystkie kalendarze sprzed trzech lat, więc zobaczymy, czy oni się poprawili, czy się pogorszyli.
Albo może powkładali te same rzeczy.
A bo tak, te same rzeczy. Jak będzie coś ze starym logo, to jest te grube, to znaczy, że wsadzili tam stare rzeczy. Od razu mówię, nie?
I wy teraz już też wiecie, więc <laughs> zaczynamy test i będziemy przede wszystkim e, otwierać te same okienka i równocześnie i będziemy sprawdzać, które okienko jest fajniejsze i na koniec jeszcze porównamy jak gdyby całościowo, co o tym myślimy.
Które warto kupić.
Bardziej warto kupić.
Warto. <laughs> Wiesz, że moja koleżanka kiedyś straciła paznokcia na tym kalendarzu?
Ale że tak robiła właśnie jak ty teraz?
No właśnie robiła tak jak ja teraz, nie? Ale miała złą manikurzystkę chyba.
Ja ogólnie powiem ci tak, że na wstępie mój kalendarz podoba mi się bardziej niż twój. On do mnie bardziej przemawia.
Zdecydowanie. Douglas ma te kalendarze tego typu już od kilku lat i w ogóle ten design stoi w miejscu, tylko się obrazki zmieniają.
Aha, bo ta stylistyka nie przemawia do mnie, a to jest takie uuu, że trochę świąteczne.
No. To jest mega nowoczesne, takie trochę świąteczne.
No, a jednocześnie kolorowe. Dobra, o Jezu, jedynka taka malutka.
U mnie wygląda jak fajka? <laughs>
<laughs> Dobrze, Douglas.
O kurde.
Get caught red-handed. Ja nie mogę tego otworzyć. Ty już ogarnę. O co chodzi?
Trzy lata w perfumerii robi swoje.
O, mamy to, słuchajcie, wow. Co, co to jest? Nie, czy to jest lakier do...
Nie, to jest lakier do paznokci! Każdy kalendarz adwentowy musi mieć dwa lakiery do paznokci i jedną gumkę do włosów. Sephora jeden zero.
Wow. To z czego to wynika?
Bo nikt tego nie kupuje i muszą to wcisnąć.
A, okej.
W ogóle...
Ja w ogóle...
<laughs> Ale szmelc.
What the hell?
<laughs> O kurde.
Poczekaj, to jest taki no świąteczny czerwony kolor, ale ogólnie cute opakowanie. Natomiast myślę, że wygrywasz ty w tym momencie.
No nie, no to jest nowy produkt, ja tego nie pamiętam jeszcze. Za moich czasów.
<laughs> Ja tego nie pamiętam. Dobra, dwójka. Jezu, jak one są niepoukładane.
Do, o, o, o.
O, mam.
Easy Stick. Such an easy stick. A, dobra, bo to było po, po francusku. Ale fajne, że mają opakowania jeszcze tak dodatkowo. Uuu, maska.
Stick matujący.
Nie, to jest maska w sticku. Bamboo Mask Stick.
O, to mnie zaskoczyli.
Wow. To są nasze produkty. Ty masz, co to
Żel do mycia twarzy z kolekcji Citalasso i to jest ta kolekcja, która najdłużej na półkach leżała, bo nikt nie chciał jej kupować, bo zobacz, jak ona pachnie.
jest? Już przez to, czy...
Czuć, no. Nie wiem, czy to nie pękło gdzieś.
Co? O Jezu.
Śmierdoli, nie?
<laughs> Dziwne to jest, ale powiem ci, że o wiele bardziej podoba mi się to, bo to jest maska w sticku.
<laughs>
What the hell?
Pięciominutowa.
<gasps> Pięciominutowa. Taka...
Ty, to nie wygląda jak ten wiralowy z TikToka, taki, co sobie nakładają w tych re- reklamach tych chińskich i tam im wychodzą jakieś wągry?
Ty, ja nie wiem, ale to dla mnie wygląda jak taka maska typu glinka, no, ale ona z drugiej strony jest taka dosyć gładka.
Glinka?
No, ale nie wiem, ogólnie fajna opcja, że się nie musicie babrać, tylko po prostu nakładacie sobie ze sticku.
No.
Dobra, moim zdaniem, sorry, ale tu wygrywa Sephora.
Mm, teraz Sephora.
Mhm.
Trzy.
Trzy.
O, mam.
A ja nie, nadal nie mam trójki. O, jest! Cozy.
O kurde, skarpety.
Co?
A nie, <laughs> jeszcze lepiej.
O, ja bym stwierdziła, że skarpeta wygrywa.
Spinka, tu mnie zaskoczyli, nie?
Wow. I to, to jest do mycia? Do czego? Mamy spinkę versus rękawiczkę. Co jest twoim zdaniem bardziej przydatne? Ja mam perukę, więc nie będzie tego super wyglądało, ale czy to jest w ogóle ładne?
Właśnie szczerze chciałam powiedzieć, że jest <laughs> straszny chiński badziew, nie?
Nie wiem, co wybrać, wiesz? W tym wypadku.
Nie wiem też, co wybrać. Znaczy, nie do końca wiem, co to jest.
Mi się wydaje, że to jest do mycia, w sensie, że wiesz, że tak jakby peeling, że daję sobie żel na to.
A, czyli że gąbka do mycia.
No, tylko taki, tak, to jest takie szorstkie, tak jakby bardziej peelingowe. Więc <laughs> peelinguję sobie pachę.
<laughs>
No ja bym chyba powiedziała, że to jest trochę...
Te, mam tak, remis.
Wiesz co? Remis.
To jest szmelc i to jest szmelc, nie?
<laughs> Zrób... Zróbmy remis.
Czwórka.
Cztery. O. <laughs> Ty jak ten...
O!
Chciałam powiedzieć gramofon, jak to się nazywa?
<laughs> Harmonika! Czekaj, o jest. No, zgadnij, co to może być.
Gumka do włosów?
No.
Lakier. Lak... A. Wow.
Wow.
A ja mam Fizzing Star. To jest do kąpieli.
Kulka do kąpieli.
No, taka jakby kulka do kąpieli versus lakier.
Wolę kulkę.
Ja kulka, no.
Wolę kulkę.
No, nie ma za dużo do powiedzenia o tym.
No nie no.
Pięć. Shine. Give your skin a bedtime cleanse. Podoba mi się to, że...
Podoba mi się twój angielski. To w ilu krajach byłaś, mówisz?
<laughs> Ja zawsze tak czytam, kocham to. Mi się to podoba, że tutaj są na opakowaniach opisane mniej więcej rzeczy, które mogą być w środku. Więc to jest... To są harmonia.
Ja nie wierzę. No dobra, mam, mam.
O, jest! <laughs> Ty, co to jest?
O, o, czekaj, penseta.
O, przydatne. A ja mam, to jest chyba ten, do, do makijażu? Płyn do, do makijażu? Co to jest? To jest z cynkiem.
Woda micelarna.
Hmm.
Douglas ma dobre pensety.
Ale w ogóle obie rzeczy są przydatne, więc w zasadzie tutaj też by mi było trudno wybrać.
To jeden jeden?
Chyba tak.
jeden jeden.
No. Szóstka. O, ja mam bardzo dużą.
I ja na początku umiałam szybciej znaleźć, a teraz...
Cleansing time for noses. Dla nosa. Wow, czyli tu może będą te.
Nie. Gdzie jest ta szóstka? Hm.
Tak, to jest to, co myślałaś.
Okej.
Plaster do nosa, a ty?
Okay. Na wągry. A ja mam wodę micelarną do demakijażu.
Czyli jakby tak trochę poprzednie okienko.
Tak, poprzednie okienko.
Ha, ja na przykład nigdy nie używałam takich plastrów, więc u mnie, dla mnie to jest nieprzydatne i ja bym wybrała tą wodę micelarną. A...
A ta woda y, mnie szczypała strasznie w oczy, więc y, do widzenia.
A.
Żegnam się z nią ozięble.
<laughs> Czyli wybrałabyś plaster.
<laughs> Wybrałam plastry.
Czyli co? Siódemka.
Siódemka.
A ja już mam.
Mm.
Time to get starry eyes? Ale ładne opakowanie.
O kurczę.
To jest do demakijażu, nie?
<laughs> Jeżeli ogląda to jakaś moja koleżanka z Douglasa, bardzo proszę w wiadomości prywatnej napisać mi, co to jest. Demakijaż.
Do demakijażu.
Z wodą chyba.
A ja mam cień do oczu z brokatem.
Bardzo ładny kolor. Wolę twój cień. Bardzo ładny.
Ale naprawdę myślisz, że on by...
No, to jest taki cień dla takiej pani, co się nie maluje.
No właśnie...
Zrobi takie...
Właśnie o to chodzi, że to jest taki trochę nudny.
No, to tak...
To dla mnie nudny.
No, dla mnie też, ale wiesz, dla takiej pani, co tam, to będzie jeden cień na dwa lata, to...
<laughs> A nie, no to wtedy tak. No ogólnie taki bardzo neutralny, błyszczący cień.
No. Kładziemy, wygrałaś ty z Sephorą.
E, tak? Mówisz, mój cień wygrał?
No tak, zdecydowanie.
Nie. E, I co teraz mamy?
Osiem.
Osiem. Aha. Kurde, jak ja teraz szybko znajduję.
Mhm. No ja nie wiem właśnie, kurczę, na początku ja cię wyprzedzałam, a teraz...
Tutaj chyba będzie coś do kąpieli, bo jest wrap yourself in a cotton bud.
Czekaj, kokon bacie. O, jest, dobra.
<laughs> Cotton bud.
O nie.
Co to?
To są maseczki do twarzy. A...
O,
O, po taniości polecieli. Te maseczki do twarzy, cena ich regularna za moich czasów dwanaście złotych.
tak?
Za moich czasów.
Wow.
Nie wiem, jak kula.
W ogóle czy... O Jezu! Takim starym mydłem trochę?
Hmm?
No nie, dla mnie jak gdyby druga kula trochę bez sensu, więc ja chyba bym wolała maskę.
Nie, te maseczki były bardzo fajne.
Dziewięć. Ja mam takie ładne pudełeczko.
No właśnie ja tak nie mogę ładnie pokazywać, ja tylko tak roztwieram. O kurde.
Uuu.
Czy to bielizna erotyczna? <laughs> Nie, naprawdę.
<laughs> Tak!
O nie, nie, ale byłam blisko. Powiem tak.
Ty! <gasps> Patrz! Zgadłaś!
Mówiłam? Gumka, teraz czekamy na mnie na gumkę. Ale u mnie to patrzę, że tak idziemy w Douglas w dobrym kierunku.
Ale taka satynowa, w zasadzie dobra do, do, do twarzy, ale ogólnie e, moja jest taka bardziej welurowa i z jakby takimi łóżkami, że niby taka kokardka.
Nie, twoja jest bardzo ładna, taka, że nawet ja bym kupiłabym ją.
No. I ogólnie ja uważam, że wygrywam w tym. Y...
Wygrywa. Agnieszka wygrywa.
I ja już mam dziesiąte okienko, ja już je widzę. Ja w ogóle...
Yy, Okej, ja oczywiście... O, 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 zgadnij.
O! Naprawdę?
No, no, dwa lakiery, mówiłam ci.
La, a no tak.
Zasada kalendarza adwentowego.
Wow.
Dwa lakiery do paznokci i gumka do włosów.
Gumka do włosów. A ja mam... O!
Kredkę do oczu?
Zawsze też są kredki.
Tak. Czarna kredka do oczu, taka uniwersalna, a twój lakier jest taki beż.
Taki lovely glow nail polish, piękne paznokcie. Delikatny kolorek.
A, on ma taki połysk złoty w sobie.
Hmm? Nie, no to lepiej niż czerwony twój taki. O, ten taki, o.
O, czyli ty masz dwa, ja na razie mam jeden.
No ja mam dwa normalne kolory.
I pytanie, no mi się wydaje, że czarna kredka jednak jest bardziej przydatna.
No lepiej, lepiej czarną mieć kredkę.
Cink, punkt dla Sephory. jedenaście, tak? Była dziesiątka chyba. Under the coconut tree.
O, o, ja będę miała kredkę.
Ty.
Strzelam.
A ja mam coś dużego.
A nie, o, uu. Douglas idzie w jakimś dziwnym kierunku.
Wow.
O nie, to jest takie obrzydliwe.
<laughs> To jest do stóp, nie?
No, to jest takie...
<laughs>
Mm.
O! Mi się...
O!
Ej, to jest maska kokosowa do twarzy na pięć minut.
Ona jest w płacie, czy...
Nice. Tak, w płachtach.
Dobre mają te maski Sephora.
Ja w ogóle powiem wam, że ja uwielbiam maski, więc... A to jest... <laughs> Ty, jak, jak ten, ka kastet? Jak się...
Kastet księżniczki. <laughs> Jeszcze z serduszkiem.
<laughs> Jeszcze taki delikatny, że w zasadzie nic byś nie mogła nikomu zrobić.
<laughs> Tak.
No ja uważam, że maska jest mega przydatna, a tego ja nigdy nie używałam.
To jest obrzydliwe.
Jest mega creepy.
Takie nie... Każdy palec.
I wygląda jak, <laughs> jak walentynkowa edycja, więc w ogóle...
Stópki takie. <laughs> No. Nie no, tutaj Douglas tak widzę, taki poszedł w kierunku ciekawym. Podoba mi się wasz kierunek.
Więc no uważam, że znowu wygrywam. Sorry. Co my tu teraz mamy? Dwunastkę?
Zamyśliłam się z tymi stópkami.
Dwunastkę.
<laughs> O, kredka tu będzie. A nie.
Ja mam Mirror, mirror on the wall. O, pomadka versus...
Pomadka Shiny Kiss.
Nie! Stara, co to, co to jest w ogóle?
Nie! O kurde, to jest medal.
Czy to jest...
Medal.
<laughs>
<laughs> To jest takie rozczarowane dziecko, które otwiera ten kalendarz na tym dniu i takie... Mm.
No dziwna akcja. Ogólnie wygląda tak jak przypinka, ale tu ma lusterko i jakby nie wiem do końca, o co chodzi. Gdzie to mam sobie dać i co mam tym sprawdzać?
Czy to dla mnie wygląda jak gratis do zakupów?
I to nie powinno mieć miejsca moim zdaniem.
Nie, bo to jest takie, widać, że napchali, byle było coś.
A ty co masz?
Ja mam pomadkę czerwoną, y, Shiny Kiss i za moich czasów nie było tych pomadek, więc te pomadki na moje oko są świeże, że to jest coś z tego roku.
Mhm. Tutaj totalnie ty wygrywasz, nie ma, jakby hands down. trzynaście! Made for travel coconut.
O, o, jakieś małe.
Coconut.
Yes, yes! Ha, ha! Invisible spineczka!
Jezu, po prostu ty wiedziałaś.
Przysięgam, że ja nie widziałam tego, ja po prostu przepowiedziałam przyszłość. O.
Sexy, love that, eighties look.
<laughs>
<laughs> No powiem ci, że trzyma. Tu mamy nasze dwa okienka i, i to są miniaturowe chusteczki do oczyszczania twarzy kokosowe.
Bardzo fajne. Sephora ma dobre te chusteczki, te peelingujące, te...
Tak.
To jest ich...
Uwielbiam te chusteczki do twarzy, a to jest travel size, więc dla mnie to jest mega przydatne. Mega.
Mm. Ale kto wygrywa?
Super opcja.
No ty, no. No bo śmieszki śmieszkami, no ale wolałabym chusteczki, nie?
Ja też, no bo gumek to już mam.
No, no wiadomo.
Ale ciekawi mnie to, że to dają tylko z serii kokosowej.
No, widać, co się nie sprzedaje. Na moje oko, no rzadko są dobre rzeczy w kalendarzu. Zawsze jest tylko taka jedna perełka i ja jeszcze jej nie wyciągnęłam.
A, a to właśnie zobaczymy, co będzie naszymi perełkami tutaj.
Ho, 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 ho!
Co mamy tę czternastka chyba teraz.
No, zgubiłam się.
Czternastka.
O, jest, mam.
O!
Nie zapomnij swojego porannego koktajlu, mówi Sephora.
Bath Freeze.
A, czyli kula do kąpieli.
Mhm.
O, krem do twarzy z rozświetleniem versus kula do kąpieli.
O.
Czyli wychodzi na to, że w każdym kalendarzu też będzie kula do kąpieli.
Wychodzi na to, że tak.
Czyli lakier, gumka do włosów, wychodzi do kąpieli.
Kula i kredka czarna.
A to u ciebie jeszcze nie było.
Jeszcze u mnie nie było.
Czekamy na to.
Czekamy na kredkę.
Ja bym powiedziała, że to mi się bardziej przyda.
Ja też bym wolała twoje.
Do twarzy, nie?
No, taki malutki kremik.
No, super.
Też Sephora w ogóle miała dobrą pielęgnację, pamiętam.
A proszę. Piętnastka.
I właśnie tutaj widzę, że warto Sephory Plus, bo twój wygląda estetycznie, a mój wygląda jak...
Tak. No teraz jest taki po...
O.
O. Ja w ogóle nie lubię, jak się powtarzają rzeczy w kalendarzu.
Tak, to jest takie... O.
Także już to widziałam.
O nie! <laughs> Ale szmelc.
No jest to pilniczek travel size z napisem Holiday Vibes versus twoja maska do twarzy, więc wydaje mi się, że ja bym...
Nie, maska, maska jest fajna.
Tak. Chyba że ktoś na przykład akurat potrzebuje małego pilniczka, który włoży sobie do kosmetyczki takiej podróżnej.
Albo do portfela jak ja. Ja zawsze w portfelu coś takiego.
Co?
No, bo ja nie mam torebki.
Wow.
Widziałaś mi plecak?
Ja w ogóle nie, nie lubię nosić ze sobą rzeczy, więc ja zawsze biorę tylko telefon i klucze i tyle.
No.
Douglas tutaj mi się wydaje, że...
Douglas wygrywa. szesnaście.
Mm, szest... A, proszę.
O, ja mam duże coś.
A ja mam coś do ust pewnie, bo jest napisane Drawn to these perfect lips.
Kurde, co to jest? Patrz! Ten sam szmelc co u ciebie, tylko większy. <laughs>
Ej, no to oni się chyba umówili.
Ej, ale umówili się?
Obczaj.
Halo, dzień dobry.
Ty masz większe to lusterko, więc twoje moim zdaniem jest...
Nie, zobacz, że moje nawet tak rzeczywiście wyglądasz, a twoje jest...
A, tak, ale może dlatego, że ty...
No.
A, bo tu jest folia.
Okej. <laughs>
<laughs> No oczywiście, no ale i tak twoje z tych dwóch jest lepsze, natomiast w moim pudełeczku było, tak, była czerwona kredka do ust.
Nie, tu ja nie mam folii. Czerwona.
Travel size też, więc jakby spoko.
Dzień dobry, pani kocie.
Bubu, bubu się obudziło, tak. Tutaj, no mi się wydaje, że w tym chyba by wygrywała kredka, no.
Kredka. Kredka, chociaż zaskoczyło mnie to lusterko i myślę, że w innym zestawieniu pewnie by wygrało.
Czyli osiemnastka, nie, siedemnastka teraz. Scrub it all off.
O nie!
To będzie to?
Trzeci lakier.
Ja mam peeling do ciała. Ale czekaj, czy to jest do ciała, czy do twarzy? A nie, do visage, czyli do twarzy jednak chyba, no.
Do twarzy. No, no to okej.
Ale fajne to jest, powiem ci, bo też jest travel size, więc w zasadzie wyjeżdżasz, bierzesz sobie i ja w ogóle lubię peelingi też.
No, wolę twoje.
No zdecydowanie, szczególnie, że to jest trzeci lakier.
<laughs> Szczególnie, że to jest trzeci lakier.
O czym my mówimy? Teraz osiemnastka.
Osiemnastka, u mnie też malutka.
Pink is the new chic. O, o, co to?
To powinno być jako gratis do zakupów. I to maski za pięć złotych.
Mm. Ja mam kolejny lakier. Pilniczek?
Wydaje mi się, że to jest taki pilniczek z blokiem polerskim.
A, okej, czyli to jest po prostu taki bardziej do wygładzania paznokci niż do...
No.
Czyli tak jakby połączyć mój pilniczek z tym, to wtedy by to miało sens.
Ale po co takie rzeczy dawać? Ile znasz osób, które używają tradycyjnego lakieru do paznokci?
Mm, zero.
No ja z, z moją mamę tylko. I tutaj są Cztery rzeczy dla osób, które robią sobie tradycyjnie paznokcie, gdzie...
Ej, rzeczywiście.
Cztery rzeczy dla osób, które... No, u mnie.
Ale pytanie, co tutaj wygrywa, bo u mnie jest lakier do paznokci. Chociaż lakier chyba już bardziej przydatny.
Mm, so, to jest szmelc i to jest szmelc.
Albo bym dała y, ten remis, albo bym dała jednak Sephorę, bo no lakier, do, ładny kolor jest bardzo.
Ładny, ładny kolor. Ładny kolor. No dobra, to niech ci będzie, już trudno. Niech będzie.
Ding, ding, ding.
<laughs> Niech będzie.
<laughs> U, zbliżamy się do dwudziestki już, teraz mamy dziewiętnastkę. U mnie jest dosyć duża. The Secret to an Impactful Eye Look. Czyli coś będzie do oczu.
A ja mam Lady Billy's Enjoy the Tropical Feeling.
Uuu.
Krem do rąk.
Serio? Wow. A ja mam maskę do pod oczy. Dla mnie to jest super przydatne, a krem do rąk też jest przydatny.
Też. I ta seria Home Spa jest fajna bardzo. Ja zawsze babci na święta kupowałam Home Spa, więc to...
O, no to ja bym dała remis. Mi się wydaje, że obie są przydatne.
Tak, bo to bym używała, to bym używała.
Mhm.
sto lat!
<laughs> Dziękuję.
Niech żyje nam!
<laughs> Dwudziestka. Shine bright like a...
O kurde, patrz jaki mały taki fizdrygał.
O nie. A ja mam Shine bright like a top coat.
O kurde, ale szmelc!
<gasps> Nie.
Ale szmelc!
<laughs>
Nie, dlaczego? Od razu próba testu.
Nie.
To ty mówisz próba testu.
Tak.
No właśnie.
Próba testu. O, o, czyli u mnie też są trzy lakiery.
Czyli...
Ty umówili się.
Nie, oni się umówili.
Jestem pewna, że się umówili.
Oni się umówili.
Mhm.
Patrz, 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 już się rozwala.
O Jezu.
Tutaj.
Mamy bitwę pomiędzy tą super spinką i tym lakierem, znaczy top coatem.
Lakier.
No, to lakier, no.
No lakier.
Ale mimo wszystko słabo.
Weź. Słabo, wsiór.
No to dwadzieścia jeden.
O, będę miała kredkę. Pytanie, czy do oczu, czy do brwi.
Never without my twin.
O.
O, duża, pełnowymiarowa, fajnie.
Intense Kohl Pencil. Dobre są te kredki.
Nie, obczaj.
Nie, to mnie zaskoczyli. Ale ta jest ładniejsza, szczerze.
No, ładniejsza. Tak. Bitwa tego okienka to jest spinka versus kredka.
Douglas.
No i tak, przy...
No.
bardziej przydatna jest zdecydowanie kredka, chociaż ta spinka jest już ładniejsza niż ta.
<laughs> Na pewno ładniejsza niż ta.
Też prawda.
Te kredki są spoko. Ja pamiętam jeszcze za moich czasów.
Zamaj!
<laughs> To były dobre.
dwadzieścia dwa. Zostały nam trzy okienka.
O kurczę, ja się boję, nie? Ja się boję. Spinka. O ile obstawiam, że tu będzie spinka.
Tak.
Patrz. A nie.
O, a ja nawet nie wiem, co to może być, ale o nie, kolejny cień.
O nie!
Co to jest?
Pusty słoik! Dlaczego, Douglas? My to dajeliśmy, klientka chce próbkę, to my to da darmo laliśmy.
My to...
Dlaczego wy to dajecie w kalendarz? Co ty masz?
Ja mam kolejny cień.
No i wchodzisz w kolorze normalnym.
No, ale zobacz w ogóle to.
O nie.
Ty, ale to jest chyba po to, że to jest wymienne, tak wygląda.
Nie, jakie wy... A, a, nie, wymienne.
No.
Ja myślałam, że się zepsuło.
Nie, to tak chyba tak wygląda w ogóle, jakby to było wymienne, więc...
Weź, ale wiocha, czemu?
No dobra, bitwa, cień pomiędzy pustym pojemniczkiem.
To jest pusty pojemnik na próbki. Hmm.
No przykro bardzo, powiem ci, że to jest chyba jedno z najbardziej przykrych.
To jest takie rozczarowanie, nie? Nie jest dobrze.
No cóż, punkt dla Sephory. dwadzieścia trzy. Prawie święta. Czujesz? Jakby <laughs> prawie...
Czuję już Last Christmas.
I gave you my high. My, my, <laughs> my high.
O, o.
SpongeBob.
A ty masz gąbeczkę, a ja, a ja mam finger loop, no.
Holder. Finger, nie, finger co?
No, jakiś finger loop, w sensie do telefonu.
Do telefonu, że wsadzasz tylko palec.
No, tak.
Pamiętam, że te gąbki z Douglasa były twarde jak drewno. A ta, powiem ci, że się poprawiłam, ale weź zobacz.
Tak? O, nawet na sucho jest taka, no.
Takie wibo, nie?
Ale mamy bitwę taką, no powiem ci, że... Znaczy to w ogóle nie jest dla mnie do kalendarza beauty, nie?
No.
Więc ja bym powiedziała, że gąbeczka jest bardziej przydatna, jak ktoś kupuje kalendarz beauty. Ding, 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 punkt dla Douglasa.
Te gąbki z Douglasa, one były w cenie trzydzieści dziewięć.
No to tym bardziej.
No to weź, wiocha, tfu.
Last Christmas teraz.
Czy to jest już ostatni dzień?
Tak.
O nie, u mnie jest takie małe.
Żartujesz.
No, jestem taka rozczarowana.
Jeszcze zanim otworzysz, myśl a propos ostatniego pudełka.
Okej. Mhm.
Ja lubię, jak ostatnie okienko jest takim hitem. Jest, wiesz, największe.
Ale zawsze jest nie tak.
Ale to, kurczę, no ludzie, róbcie tak, żeby tak było.
No, u mnie jest jakaś kurde kredka, nie? Czuję to w kościach.
A ja nawet nie wiem. Zobaczmy. O. Ty? O!
Bardzo dobra, trzynastka? No, to jest najlepsza pomadka z Sephory, to jest dobre. I ja kupiłam z polecenia właśnie koleżanek i powiem ci, że to jest taki kolor, że jak go maznęłam się nim, to wszyscy pytali, co to, co to, nie?
O.
Więc to powiem ci, że to, to jest taka perła tego kalendarza.
Okej. Wow. Tak wygląda nasza bitwa. Ty masz y, masakrę.
Masakrę. O kurde, jaka wstrętna szczota.
Wow. No powiem ci, że jak ja to zobaczyłam na początku, byłam rozczarowana, ale to dlatego, że nie wiedziałam, że to jest taka dobra pomadka i taki fajny kolor.
Czy ona tak wygląda źle, ale, ale ona jest ładna, nie?
No to u mnie przydatne mega, ale z drugiej strony tusz do rzęs też przydatne.
To, to jest, no... Też. I on podejrzewam, że nowy kosztuje około czterdzieści parę złotych, ale ja nie pamiętam tej maskary, więc jest świeża.
To już się opłaca.
Gorzej jakbym powiedziała, o, pamiętam.
Tylko ja na przykład używam tylko wodoodpornych e, tuszy, więc na przykład u mnie to by się nie sprawdziło, ja bym to musiała komuś oddać.
No nie.
No i ja bym tutaj powiedziała, że Sephora dla mnie ma więcej.
No kurczę, pewnie. jeden zero dla ciebie od razu, nie?
Okej, no to teraz trzeba to podsumować. Więc jak widzicie, pięknie ułożyłyśmy sobie produkty, żeby było łatwiej podsumować. I zacznijmy od tego, że każda z nas ma trzy produkty do, do paznokci, w sensie trzy lakiery do paznokci.
Paznokci. No.
Mamy też pilniczki, tylko ty masz taki ale buffer, a ja mam po prostu pilniczek, pilniczek.
Pilniczek.
W ogóle dla mnie hitem jest to, że te lusterko się powtarza.
I jeszcze w takiej podobnej formie badź-, badziewka.
Tak, taka przypinka jakby, to jest, wiecie... Ja w ogóle na początku myślałam, że to jest przypinka, tylko że im się popsuła.
Tak.
I tak, o, coś im odpadło, a potem okazało się, że to jest lusterko.
Wiesz, że w którymś roku podobno były naklejki w kalendarzu?
Wow.
W którymś roku były naklejki i to było już takie...
Może im się budżet nie zamknął i mieli takie, a musimy coś...
No, o, naklejki!
Mamy produkty do ust, ja mam jedną pomadkę i jedną kredkę, a ty masz dwie pomadki.
Ja mam dwie pomadki.
No, tak naprawdę te, taka sama ilość produktów do ust, tyle że u mnie są dwa różne rodzaje. Masz kredkę do oczu, ja mam kredkę do oczu.
Tak, tylko że ja mam dużą. I bardzo dobra jest ta kredka, więc...
Mhm, tak. Ja mam travel size i do włosów mamy ile rzeczy?
Ta też są dobre.
Ja mam trzy, tak naprawdę.
Ja mam dwie.
Ja bym powiedziała, że produkty do włosów są jednak trochę lepsze z Sephory.
No to od takiego otwierania to zaraz...
<laughs> Zaraz się połamię. Masz coś do oczu? Bo ja mam dwie, dwa cienie.
Nie, ja mam tylko maskarę. Nie, bo ja mam ten akcesorium, te osiemnaście plus.
Nowe. Ty masz bardzo dużo akcesoriów, a Sephora nie dała akcesoriów takich stricte, ale właśnie o to chodzi, że mi się wydaje, że pielęgnacja jest bardziej użyteczna niż właśnie takie rzeczy typu to albo ta rękawiczka, szczególnie, że to jest taki plastik chamski, po prostu takie...
Tak. Całe szczęście. O.
Mm.
Okej.
Ale twój jest o trzydzieści złotych tańszy mimo wszystko.
Okej.
Czyli jakby jeden produkt taniej, taki pełnowymiarowy. Ale jakbyśmy to miały podsumować, to ja chyba bym kupiła z Sephory.
Ja bym też kupiła z Sephory, bo te produkty są takie użyteczne.
No.
Nie wiem, czy ktoś to podliczył.
Tak. Mamy podliczone, więc będziecie mieć wynik tutaj taki typowo okienkowy, ale my patrząc na to z góry i po przemyśleniach uważamy, że mimo wszystko z Sephory jest bardziej przydatny i ładniejszy, tak jak już wspomniałyśmy.
Tak, bo zobaczcie, po skończonej, po skończonej operacji moja harmonijka wygląda jak kupa.
Oh yeah. <laughs> No ogólnie wygląda to niezbyt przyjemnie.
No.
A i w zasadzie człowiek jak to otwiera normalnie, to musi przez miesiąc z takim kalendarzem żyć.
No. Tak, tak. A jak twój wygląda?
Zdecydowanie lepiej. Po wszystkim wygląda po prostu jak pudełko.
Ej, nawet wiesz co, możesz sobie, nie wiem, majtki w tym trzymać, nie? Można to jakoś wykorzystać, bo z tego to już nic nie zrobisz.
No nie. Ale ogólnie przynajmniej teraz już wiecie, co kupić, bądź czego nie kupić. I mam nadzieję, że podobał się wam film z nowym, cudownym gościem. Wielkie brawa dla niej. Pamiętajcie, że jakby co w opisie będzie link do jej pewnie Instagrama.
Instagrama.
Więc trzymajcie się ciepło i pamiętajcie, że widzimy się na tym kanale w następny piątek, a na kanale vlog następną środę. Więc wesołych świąt. <laughs> Pa!